Na samym początku możemy zacząć od rozgrzania piekarnika do stu osiemdziesięciu stopni, pieczenie góra-dół, ponieważ przygotowanie tego obiadu nie zajmie nam więcej jak pięć do dziesięciu minut. Więc zaczynamy. Będzie to szybki obiad dla dwóch osób, a będziemy do niego potrzebować dwie łyżeczki soli, jedną łyżeczkę pieprzu i jedną łyżeczkę słodkiej papryki. Do tego cztery kawałki uda z kurczaka i około jednego kilograma ziemniaków. I dodatkowo do obiadu przygotujemy sobie mizerię. A to, jak przygotować taką fajną i smaczną mizerię, możecie zobaczyć w moim oddzielnym filmie na moim kanale, albo po prostu wyświetli Wam się to na filmie w prawym górnym rogu. Pełną listę składników będziecie mieli podaną w opisie. Zaczynamy od obrania wszystkich ziemniaków. Obrane ziemniaki kroimy teraz w kostkę. Mniej więcej może być ono takiej wielkości. Obrane ziemniaki wrzucamy teraz do rękawa. Następnie do rękawa wrzucamy całe mięso. Pamiętajmy, że mięso musi być dokładnie umyte. Następnym krokiem, jaki musimy zrobić, to dodać do tego przyprawy. Przyprawy sobie na szybko wymieszamy i wrzucamy do środka. Teraz musimy to dokładnie wymieszać. Następnie musimy je związać. Końcówkę wkładamy pod spód.
I będziemy mogli już to wrzucać do piekarnika rozgrzanego na sto osiemdziesiąt stopni, pieczenie góra-dół i pieczemy to przez około godzinę i piętnaście minut. A korzystając z chwili wolnego czasu, zachęcę do zasubskrybowania kanału, aby nie przegapić żadnych najnowszych filmów. I jedzenie mamy gotowe. Teraz je sobie tylko otworzymy i przełożymy na talerz. Tylko musicie uważać, bo jest to bardzo gorące. I tym sposobem obiad dla dwóch osób mamy już gotowy. Ziemniaczki rozpływają się w ustach, a mięso dokładnie tak samo. A ja już dziękuję za obejrzenie i życzę smacznego.